Cześć kochani! Dzisiaj chcę się z Wami podzielić pewną ciekawostką. Czy znacie tego przystojnego mężczyznę? To Karol Froń, jeden z najlepszych trenerów sprzedaży w Polsce. Ostatnio, kiedy robiłam porządki, wpadła mi w ręce jego pierwsza książka. Otworzyłam i moje serce uśmiechnęło się, bo przypomniałam sobie, jaką piękną dedykację od niego otrzymałam. Napisał: Edyta, dołożyłaś swoją cegiełkę do powstania tej książki i do wydobycia ze mnie Fronia. Oczywiście jest to cudowna dedykacja, ale to nie wszystko, bo Karol również w środku książki podziękował mi za osiągnięcie swojego sukcesu. Napisał to w rozdziale ósmym, który zatytułował Wyznacz swój życiowy cel. I co on tam napisał? Już posłuchaj. Wszystko zaczęło się wówczas, gdy po kilku latach skorzystałem z pomocy Edyty, coacha, projektantki przyszłości. Wtedy po raz pierwszy zetknąłem się z coachingiem, mimo że czytałem o nim wcześniej. Podobało mi się, że coaching pomaga wyznaczać swoje cele i zwiększa motywację do działania. Postanowiłem spróbować. Spodobało mi się już po pierwszej sesji. Edyta pomogła mi znaleźć odpowiedzi na nurtujące mnie pytania, choć sama nie oferowała gotowych rozwiązań. Po kilku spotkaniach dotarłem do swoich prawdziwych życiowych pragnień, najgłębiej skrywanych wartości i potrzeb. Odkrycie ich przyniosło mi odpowiedź na pytanie, co się dla mnie najbardziej liczy. Od tego momentu było już z górki. Jeżeli chcesz się dowiedzieć więcej, to zapraszam Cię do lektury. A jeżeli Ty masz marzenia, masz pragnienia, masz jakieś cele i potrzebujesz pomocy, by to zrealizować, to wiesz, gdzie mnie szukać.